Hej wszystkim, z tej strony LpsFausi i witam Was w wyczekiwanym poradniku na temat nagrywania. Zaczynajmy. A więc zaczniemy od najprostszej rzeczy, jaką powinniście umieć. Ustawianie kamery. A więc witam. Naszym rekwizytem dzisiaj będzie... Ups. Stary telefon mojego taty. Oj. Chwila. Jeżeli macie takiego case'a, to może wam pomóc albo bardziej wkurwić niż pomóc. Ja trzymam mój telefon kubkiem, więc stawiamy kubek na naszej makiecie. No, może to być, nie wiem, jakiś domek, cokolwiek w tle, żeby było ładnie, albo może być nawet biała kartka lub cokolwiek. Stawiamy taki telefon, żeby się trzymał, nie? Robimy zooma na Pet Shopa. Kurde, nie to, to. Robimy zooma na Pet Shopa tak, żeby było tylko... Oj, chyba jednak założę tego case'a. <laughs> Tak, tak lepiej. Robimy zooma na Pet Shopa. Tutaj widzicie. Tyle, by... O coś takiego. By było widać od nóg do czubka głowy. Tadam. No i w tym momencie możemy nagrywać, ale jest jedna rzecz. Nie polecam robić, w sensie klikacie to tutaj i lecicie cały film tak gadając. Lepiej nie. Lepiej robić klipy, które później zmontujecie w na przykład CapCucie lub innej aplikacji do montażu. Tak jest najlepiej po prostu. Jeżeli się pomylicie lub Pet Shop wam upadnie, to najlepiej powtórzyć klip, bo to nie jest fajne, jak Pet Shop upada, a wy mówicie auć, podnosicie Pet Shopa i mówicie dalej. Uwierzcie mi, to nie wygląda <laughs> fajnie. Najlepiej ponowić, nagrać na nowo klip i dalej nagrywać. Wracając do tematu ustawienia kamery. Błagam was, nie trzymajcie telefonu w ręce, jak nagrywacie. Najlepiej jest właśnie coś takiego, bo będzie bardzo ładnie to wyglądać. Na kubku, na czymkolwiek, co nie upadnie w każdej chwili. Coś ciężkiego po prostu. Bo jakby Sami widzicie, jakby to wyglądało, nie? Ja jestem akurat na... Ja trzymam to na statywie, co nie? Wyobraźcie sobie, jakby wyglądały filmy, jakbym tak trzymała telefon, nie? I coś do was mówiła i tak nagrywała. No niezbyt, co nie? I tak jest najładniej, co nie? Tak nagrywają... Sorry. Tak nagrywają praktycznie wszyscy. Ci, którzy nagrywają chociażby rok. I to chyba było tyle. No oczywiście nie róbcie tak, o, nie przybliżajcie tego. Jeżeli ktoś ma ładne paznokcie, to może trochę oddalić i wtedy będą paznokcie widać i też będzie ładnie. A jeżeli ktoś nie ma paznokci, tak samo jak ja, jak widać, no to trzymamy za główkę w ten sposób, albo też tak, zależy. I nagrywamy film. Trzecią rzeczą, albo czwartą, już nie pamiętam, nie chce mi się liczyć, to jest oświetlenie. Musisz mieć ładne oświetlenie, żeby to nie wyglądało jak jakieś gówno. I ja mam coś takiego i wygląda pięknie. <laughs> Według mnie, według innych. Dla mnie mogłoby być lepiej. Najlepiej jest, jak macie światło z przodu i z tyłu, dlatego że jak trzymacie tak rękę, no to z tyłu jest ciemno, co nie? I to też nie jest ładne i właśnie dlatego będę musiała kupić drugą lampkę. Jeżeli chodzi o tło, no to na YouTubie jest bardzo, bardzo dużo DIY, jeżeli chodzi o pokoiki lub takie ładnie wyglądające miejsca, gdzie możecie nagrywać. Ups. Wygląd Pet Shopa też ma znaczenie, żeby to wszystko już miało ręce i nogi. Wygląd Pet Shopa też ma znaczenie, bo jeżeli macie ładne tło i brzydkiego Pet Shopa, którego najbardziej widać, no to też troszkę kuje w oczy. Moja spanielka ma sukienkę, gdzieś i zagubiłam naszyjnik. Tutaj też spanielka ma przeze mnie robioną sukienkę, czy tam spódniczkę, jeden pierun. Inne moje pet shopy też są ubrane, bo to jakoś wygląda, co nie? W opisie podlinkuję Wam kilka filmów z DIY o takich miniaturowych pokoikach dla pet shopów, może nie dla pet shopów, po prostu miniaturowe pokoiki. Jeżeli ktoś ma jeszcze więcej troszkę pieniędzy, no to może zainwestować w takie robione mebelki, są na AliExpress i to nawet chyba tanio. Niedawno kupiłam, i teraz mi idzie z Chin, dwa zestawy. Pokój taki zwykły z łóżkiem i tak dalej. I drugi to jest łazienka. Zapłaciłam za to chyba 30-40 zł, coś takiego. Bardzo piękny, polecam, też Wam podlinkuję, spokojnie. Raczej to z AliExpress będzie podlinkowane, a to z YouTube'a będzie w karcie.
Jeżeli będzie mi się chciało ją włączyć. Mam nadzieję, że pomogłam. Teraz idziemy do drugiej części, czyli montowanie. A więc witam Was w CapCucie. Nie wiem, co z tym zrobić, naprawdę nie wiem. Trochę mnie to wkurwia. A więc witam w CapCucie na laptopie. Od niedawna montuję na laptopie. I tak to wygląda. Ogólnie właśnie mówię właśnie dlatego, że nagrywam od niedawna na laptopie, to niezbyt to ogarniam. Wiem tylko tyle. Tu się dodaje jakieś obrazy. Co by tu dać? No dobra, to dam... Oj. Tu. Dobra, nieważne, nie było tematu. To. No niech będzie to zdjęcie, co nie? Tu macie... Jeżeli macie jakieś na swoim komputerze lub laptopie jakieś pliki, które chcecie zmontować, no to one wyświetlają się tutaj. Albo możecie też z tego wziąć. Tu jest audio. Macie proponowane piosenki, jakie macie. Możecie tutaj wpisać tekst tej piosenki i jeżeli będzie ona współpracowała z CapCutem lub po prostu będzie tutaj, no to ją będziecie mieć. Tyle. <laughs> Możecie tutaj zmniejszać, powiększać. Tutaj można, <laughs> tutaj też można. Ogólnie tej części nie ogarniam. To jest raczej na której stronie ma być bardziej. No to dodajmy jakąś piosenkę. No to klikamy i dodajemy. Tutaj mamy tą piosenkę. Przenosimy się tym i możemy na przykład zobaczymy, usuniemy kawałek piosenki. No i usuwa się klikając to tutaj. To jest usuń. No i teraz przechodzimy tym czymś tu. Musimy zaznaczyć. Przechodzimy tutaj tym suwaczkiem jakby i klikamy ten kosz tutaj. No i mamy usunięty. Z plikiem, z klipem, plikiem, czymkolwiek, którym chcemy coś usunąć, robimy tak samo. Klikamy to, przesuwamy ten suwaczek, klikamy znowu i usuwamy. Ten film to będzie mój pierwszy film, którego tutaj zmontuję, więc proszę na mnie nie krzyczeć, <laughs> jak coś będzie źle, ok? Tutaj możemy cofać, wracać się i no. Tutaj mamy tekst, jakbyśmy chcieli coś... Cicho. Tekst coś wpisać. Dodaj tekst. Zawrzyj się. Nie może to wyłączę.
I bierzemy to tak tym przyciskiem i stawiamy na górze. I mamy tekst. Teraz ten tekst wpisujemy tutaj. Nie wiem, cokolwiek. Może nie. Chyba dobrze napisał. Subskrybuj. I no, możemy to powiększać, pomniejszać, ciaśnić. Boże, co ja mówię? Pomniejszać w bok. Podkreślać, wykrzywiać, powiększać czcionkę, powiększać, pomniejszać i tak dalej. Spierdzielaj. Stój. Zmieniać kolor. Możecie mieć normalnie tęczę tutaj. I raczej wydaje mi się, że będziemy mogli jeszcze zrobić taką tęczę naprawdę, że jak to ogarnę, to wam pokażę, ok? Albo mogę wam pokazać na telefonie, ale to później. Zrobiony głos. Jeżeli chcecie to zakończyć, no to klikacie z powrotem i z powrotem to czerwone kółeczko i macie tutaj nagrany głos. Klikacie tutaj. Ciszej. Tadam! Usuwa się to tak samo jak resztę, czyli klikacie to, nie, na przykład to usunę, klikacie to i klikacie kosz. No i tyle. Można tu robić przejście? Na co ja wdepam? Aha, ups, okej. To chyba wam do edycji jak na razie nie będzie potrzebne, to? To jest po prostu ucinanie zdjęcia, nie? Ui. Albo kółko. To może w przyszłych czasach to może być takie otwarte, takie pfu, jestem zjebana. <laughs> Chyba sobie zrobię takie... Ała. Takie intro, nie wiem. Jak chcecie, to mogę. Tutaj są filtry, jeżeli chcecie zrobić czarne, szare tło. Na przykład jak jakaś śmieszna scena jest, jak się zastanawiacie, no to klikacie to. Nie. To klikacie to i przenosicie na klip, którego usunęliście i jest. I w tym klipie całym będzie szare tło lub takie, jakie chcecie. Ładne nawet. Jeżeli chcecie przedłużyć ten efekt lub napis, no to po prostu łapiecie za to i macie. I to chyba tyle wam powinno wystarczyć. To też można powiększać. Chyba tyle wam powinno starczyć. Tutaj macie, od razu mówię, że to, co nagracie, ten zapisuję. Miałem o jednym, tutaj możecie ściszać głos, który jest w klipie, albo go kompletnie jakby usunąć, w sensie nie usunąć, tylko spowodować, żeby znikł na chwilę, lub go zablokować i tak dalej. I możecie to w każdym klipie zrobić lub podgłośnić.
To też możecie ściszyć. <laughs> O kurwa, ściszyć. A tu możecie jakby zamiast podgłaśniać tego, to możecie po prostu złapać za tę linkę tutaj i powiększyć albo pomniejszyć. Te kropki chyba mogą... Tak, to możecie ściszać lub podgłaśniać. I to chyba było tyle. Jeżeli chodzi jeszcze o głośność, no to bardzo ważne jest też to, żeby było was głośno i żebyście mówili głośno i wyraźnie, żeby było was słychać. Bo jeżeli będziecie mówić tak bardzo cicho, no to nikt was nie zrozumie i subskrypcje wam nie przyjdą, bo nikt nie będzie słyszeć, co wy mówicie. Jeżeli chodzi o tą piosenkę w filmie, też musi być cicho, żeby ludzie was zrozumieli, nie? I to chyba było na tyle. Ja się z wami żegnam i idę montować. <laughs> I mam nadzieję, że pomogłam. Na razie i papatki!